Cześć, witajcie na moim kanale Pęd Hodowca. Teraz trochę chciałem z rozstawania nagrać. Patrzcie, jakie już indyki są duże. Mi się nawet wydawało, że zaczynają się czubić, jak idą. Jak fajnie. Czasami tak bulgoczą. Jak widzicie, przepiórek już nie ma. Jedynie zostało jeszcze kilka królików. Tutaj chyba są dwa lub trzy, tam widać. Trzy są. Tutaj są trzy na bank. Tu są dwa. Już u królików nic nie zmieniło. Królików nic, jedynie u tych przepiórek się zmieniło. Za dużo, bo jak widzicie, nie ma już przepiórek. Które jeszcze nie widzicie, no ale zaraz zobaczycie. Nie, przepiórek nie ma. To chyba było 12 albo 20 albo 19 października. To chyba tutaj właśnie skubałem kukurydzę obożem i zauważyłem, że tą białą mi znowu zaczęło atakować, ale to już nie jakaś pojedyncza jedna przepiórka czy coś, tylko to już zaczęły wszystkie atakować. Wszystkie zaczęły, jak to wiadomo, taka nie wiem, coś się im odwaliło. No już wiedziałem, że już raczej nie ma, bo ona też była wtedy chora, była sama, pokazywałem co z tym odbytem, coś miałem nie tak. No akurat w tym dniu jechałem, to nie miałem też jak coś zrobić, patrz jak tam królik wyszedł. Nie miałem też co tam zrobić zbytnio. Więc po prostu zostawiłem, co się będzie działo, to się dzieje. No i się 3 dni później dowiedziałem, że nie tylko tą mi zagryzł, ale jeszcze tą kurkę jarzębiatą, te dwie moje kurki, co u mnie się były wyhodowane od sumie 2 tygodnie czy 3. Możecie zobaczyć w pierwszym odcinku, chyba nie, w trzecim dopiero odcinku jest na nagraniu te dwie kurki, biała i ten. Bo tamtego odcinka zawsze były na odcinku. Sobie od początku, no tutaj już właśnie, no to już powiedziałem już dość. Z tymi przepiórkami już nie będę nic kombinował. Tak mi jajek już nie będą niosły, no to już po prostu już tak czy siak, jeżeli się zagryzą, no to tylko szkoda, no bo będą tak to cierpiały, któraś cierpiałaby. Zagryzły mi tą białą moją nioskę i tą jarzębiatą nioskę, nie tą białą jarzębiatą, tylko jarzębiatą nioskę. I zostały te dwie nioski, które dokupiłem w czerwcu i ten kogucik. No to już, no już nie miałem do nich sił. Też one się co chwila coś tam chadrały czy coś. No i taka jakby, nie wiem, wojna domowa wybuchła. I przyjechałem do 31 października, no to już znaczy do rosołu wylądowałem, powiem tyle.
Ale powiem wam, szybko się obierały, bo jak wcześniej się obierało te dwie czy trzy, jak zabijałem te koguty, to się długo obierały. Ten biały kogut najbardziej się długo obierał. Wiadomo, no i tak przepiórka długo nie żyje. Przepiórka nosi w ogóle jajka przez 4,5 miesiąca. Tak cały czas. Później tak zaczyna przez 2 tygodnie nieść raz tak, raz tak. W sumie nawet 4 miesiące tylko tak niesie. Później zaczyna nieść już tak słabo. Co 2 dni jajko czy coś takiego. Jak te indyki idą. To jest chyba 6 czy 7 indorów i dwie indyczki. Będą zostawiany haremik. Będziemy zostawiać indykę, dwie indyki z indorem. Żeby... No i mi się wczoraj wydawało, że brązowy jakiś chciał czubić jakąś kurkę. No kurkę, no w sensie, jak mogę tak, jak czasami mogę się przejęzyczyć. Ktoś się mnie jeszcze pytał, co dawałem przepiórkom i czy mi w ogóle jajka jeszcze niesły. To tak, paszę dawałem skórki naturki. Naniosę. Może jest dobra, była dobra. Też mi po niej jajka niosły. I o, kot przyszedł. I agro, taka zielona. Ona chyba była jedna z lepszych. No to są dwie na takim podobnym poziomie. Są cicio, cicio. No chodź, no chodź, no chodź. Kocurku ty, mały. Patrz, jak on w ogóle tłuściutki jest. No chodź, no chodź, no chodź. Jakbyście zobaczyli, jaki on tłusty jest. W rzeczywistości to matko. Taką czuć warstwę tłuszczu, rudy. W ogóle mi bardzo pasuje, żeby go nazwać Garfield, co nie, bo taki gruby jest, kocurek jest i rudy. Ostatnio sobie kukurydzy to obierałem. O, dobra. I on się tu bawił, pieścił się przez 10 minut, no i sobie gdzieś poszedł. Po 15 minutach przyszedł z myszą, z 15 minut się bawił, a później ją zjadł tak od głowy, zaczynając i tak do końca. Więc przepiórki niosą jajka tak jakieś 4 miesiące regularnie, codziennie, a później noszą wam przez 2 tygodnie, może 3, zmiennie, aż w końcu przestaną wam nieść. Jak chcecie na przykład sobie klatkę ocieplić, no to nie wiem, powiedzmy, najlepiej to chyba by było taką folią jak tu, bo dużo hodowców, jak widziałem, tak miało. Tak, żeby miały po prostu cieplej, żeby im te zimne, żeby ten front zimna im jakoś odciąć, żeby to jakoś te ciepło, żeby one dusiło, żeby te ciepło było, ale żeby też miały jakąś wentylację, a żeby te ciepło się trochę tam dusiło bardziej. Bo jak jest więcej, bo przepiórka wytwarza też ciepło przecież, to nie, żeby te ciepło zostawiało tam. Zostawało tam.
No i z przepiórkami na razie przygody jest koniec do maja, czerwca, może i kwietnia. Jak będę inkubator stawiał, to wam powiem, może no jeszcze chciałem hodowlę, będę taką bardziej domową. Czasami może wrócę tu, znaczy w sensie no, do obory, w sensie króliki czy coś nagram wam, czy coś takiego. No już, no już, no już. Lubi się pieścić. Więc no w sumie szkoda, że tak się potoczyła ta hodowla, znaczy jak indyki, no. Ta hodowla z tymi przepiórkami, chociaż może inaczej, nie zakończyła się z happy endem, chociaż źle nie było moim zdaniem. Pierwsza przygoda już była moja, to była tragedia, no już chyba wam kiedyś mówiłem, ale już mi się nie chce dzisiaj o niej opowiadać, no bo trochę długo by to było trzeba. Więc tą drugą przygodę uważam za udaną i to mocno udaną. Odhaczyłem, czyli odhaczyłem już jedną rzecz, żeby zniosły mi jajko. Miałem kurki, nosiłem je regularnie. Więc już mogę tą przygodę drugą zaliczyć jako udaną, tak bardziej udaną niż nieudaną. Bo i też trochę na mięso poszło tych przepiórek. Ostatnio 3. Ogółem chyba poszło na mięsko 6 przepiórek z tej hodowli teraz mojej. Coś takiego. Zdechło mi, podsumowując, 3 przepiórki. No bo to, znaczy to jedno to mi coś, no w sensie ogółem zagryzione, ani jedna mi nie zdechła tak z przyczyny jakiejś choroby czy coś, tylko wszystkie zagryzione były. No i co tu jeszcze? Chyba było nie więcej tych. Nie, 9 przepiórek powinienem mieć. A, jeszcze dwie sprzedałem. Bo to 11 przepiórek ogółem się przetoczyło przez tą hodowlę moją. Tą dzisiejszą. W sensie no, w tym roku. Uważam ją za udaną. I w sumie to by było na tyle. Jakby się jeszcze ta osoba, bardziej bym polecał mu tą paszę Zagro dla przepiórek, ponieważ ta jest taka, no nie jest aż tak ten, ale jest grubsza, jest na pewno tak z 2 razy niż tamta. Tamta jest taka mniejsza. Tam są jeszcze kury. Chcę zobaczyć. Kury jeszcze tak nie są regularnie jajka, no bo tak około 15 jajek jest na te 30, coś takiego, niosek takich młodszych, bo tych starszych nie liczę, no bo tych starszych no to już praktycznie w ogóle nie niosą. O ile w ogóle jakieś niosą. W sumie to by było na tyle. Cześć, trzymajcie się i następnego odcinka.